Witam w nowym odcinku na kanale R2D. Bohaterem tego odcinka będzie SUV o usportowionej sylwetce Mercedes model GLE Coupe w wersji z 3-litrowym dieslem. Zapraszam. Właściciel pojazdu to 35-letni mężczyzna dostosowujący się w pełni do zaleceń serwisu. Próbka oleju została pobrana w autoryzowanym serwisie w Krakowie. Do silnika zalany był oryginalny olej marki Mercedes w klasie lepkościowej 5W30. Nie ma podanej informacji na temat klasyfikacji jakościowej według ACA API. Olej spełnia natomiast stosowną klasyfikację producenta samochodu Mercedes-Benz 229.52. Właściciel pojazdu przejechał na tym oleju niespełna 11 000 km. Jest to druga wymiana oleju od nowości. Pierwsza była realizowana po około 15 tysiącach km. Kierowca zadeklarował, że około 15% jego eksploatacji to eksploatacja w mieście, reszta to trasa. Nie było robionej żadnej dolewki. Zapraszam do eksperymentowania. Następuje przygotowanie próbki do badań. W dwóch temperaturach będzie pomiar wykonywany w 40 stopniach Celsjusza i w 100 stopniach Celsjusza. Teraz następuje podgrzanie celi do 100 stopni Celsjusza, wykonanie pomiaru, odczytanie wyniku i zobaczymy, na jakim poziomie będzie ta lepkość. Urządzenie, dysponując dwoma lepkościami w jednej i w drugiej temperaturze, policzy nam wskaźnik lepkości. To są trzy parametry, które opisujemy w trakcie tego eksperymentu. Ok, stan ogólny prawidłowy, precyzja pomiaru zarówno w odniesieniu do lepkości, jak i gęstości wysoka. Zanotujmy sobie wyniki. Lepkość kinematyczna w 40 stopniach Celsjusza wynosi 73,676 mm² przez sekundę. Lepkość kinematyczna w 100 stopniach Celsjusza wynosi 12,200 mm² przez sekundę. Wskaźnik lepkości wynosi 163,6, bez zmiana.
Czas na weryfikację, co stało się z olejem przepracowanym. Obstawiam z góry, że ta zmiana będzie nieznaczna. Przecież mamy do czynienia z praktycznie nowym silnikiem. Druga wymiana oleju. Lepkość kinematyczna w 40 stopniach wynosi 60,362 mm² przez sekundę. Lepkość kinematyczna w 100 stopniach Celsjusza wynosi 10,917 mm² przez sekundę. Tak, jeszcze wskaźnik lepkości 174,7. Wprowadzamy dane do naszego arkusza kalkulacyjnego. Jaki mamy zatem wniosek? Po zbadanym przebiegu nastąpił spadek lepkości o 18% w temperaturze 40 stopni Celsjusza oraz o blisko 11% w temperaturze 100 stopni Celsjusza. Wskaźnik lepkości zwiększył się o około 7%. Zmiana lepkości w temperaturze 40 stopni powyżej 15% to sygnał, że wymiana oleju powinna nastąpić kilka tysięcy kilometrów wcześniej. W temperaturze 100 stopni Celsjusza zmiana lepkości jest w przedziale ostrzegawczym, co można interpretować w ten sposób, że decyzja o terminie wymiany została przekroczona nieznacznie. Poddaję pod dyskusję w komentarzach potencjalne przyczyny takiej zmiany. Warto zaznaczyć, że badany świeży olej miał na wyjściu wysoką lepkość, co pomimo takiego spadku nadal gwarantuje mu utrzymanie się w klasyfikacji lepkościowej 5W30. Dodatkowo w tym miejscu odsyłam Was do odcinka, w którym wyjaśniałem, jakie dodatkowe informacje niesie ze sobą kontrola lepkości oleju silnikowego. Link umieszczę w opisie filmu. Zapraszam również osoby chętne do wzięcia udziału w eksperymencie. Wystarczy próbka oleju świeżego oraz przepracowanego w ilości około 50 ml. Adres mailowy w opisie filmu. Zapraszam do kontaktu. Dziękuję za wspólne eksperymentowanie i zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!